Pokazać barierkę płotek, którą sam własnoręcznie wykonałem. Wykonanie takiego płotka nie jest trudne, wymaga tylko troszkę i odrobinę chęci i umiejętności. Mianowicie sztachetki zrobił mi szwagier, to już miałem gotowe. Tu kiedyś był taki metalowy, bardzo brzydki płot, a teraz jest taki drewniany. Tak to właśnie wygląda. Należy to wszystko przygotować i później przykręcić i to tak wygląda. Tu jeszcze mam zamontowane takie półeczki. Sztachetki malowałem impregnatem. Jest teraz tych impregnatów bardzo dużo na rynku. Naprawdę polecam Państwu samodzielne wykonanie takiego płotka, bo to nie jest bardzo trudne, a bardzo upiększa wystrój. To właśnie przykręciłem to wszystko śrubami.